W naszym kraju już wkrótce pojawi się zdecydowanie więcej turystów z Azji. Od dziś możliwe jest organizowanie wycieczek grupowych z Chin do Polski. Ambasada Chińskiej Republiki Ludowej w Polsce poinformowała oficjalnie, że od dziesiątego sierpnia bieżącego roku, czyli dziś, Polska znalazła się na chińskiej liście krajów, do których będą mogli podróżować chińscy obywatele. Ograniczenie ruchu turystycznego w Chinach miało oczywiście związek ze światową pandemią koronawirusa i obowiązywało od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. W jaki sposób i czy ruszy to naszą krajową turystykę? Między innymi o tym porozmawiam teraz z moim i Państwa gościem, którym jest Andrzej Gut-Mostowy, wiceminister sportu i turystyki. Dzień dobry, panie ministrze.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Obywatele Chin nigdy nie byli w Polsce jakąś bardzo znaczącą grupą turystów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli tym ostatnim przed pandemią, odwiedziło nas sto trzydzieści siedem tysięcy obywateli Chin. Czy zakładacie Państwo, że teraz, gdy jesteśmy na tej liście, te, ta liczba może się znacząco zwiększyć? Jeżeli tak, to, to o ile?
No na pewno się y, powinna zwiększyć, zważając, że po okresach pandemii następuje tak zwany odłożony popyt. Wszystkie społeczeństwa, które przymusowo były trochę odcięte od reszty świata, zaczynają bardziej podróżować. Dlatego przewidujemy, że tych turystów z Dalekiego Wschodu, z Bliskiego Wschodu już przyjeżdżają, będzie więcej. Cóż, myśmy się spotkali z, w połowie kwietnia z ambasadorem Chin, który był w Ministerstwie Sportu i Turystyki razem ze swoim, ze swoją załogą do, dotyczącą rozwoju turystyki i tam wyartykułowaliśmy, że chcielibyśmy, aby Polska wróciła na jedno z pierwszych miejsc destynacji na rynku chińskim i wydaje się, że te nasze działania, takie Polskiej Organizacji Turystycznej czy placówek dyplomatycznych, to wszystko odniosło jakiś efekt. Wydaje się, że takie trendy, które były jeszcze sprzed pandemii, czyli że grupy chińskie zazwyczaj planowały dłuższe tury po Europie Środkowej, obojętne czy to były tury związane z, z Wiedniem, z Pragą, także często zawijały do, do Polski. Tutaj takie miasta historyczne jak Kraków, Gdańsk, Warszawa jak najbardziej mogły liczyć na tych turystów. Te pobyty czasami były uzupełniane o takie miejsca trochę bliżej przyrody, czy Wieliczkę i Oświęcim w okolicach Krakowa.
Jeżeli chodzi o konkurencję, jaką Polska będzie miała teraz wobec turystów, to z jakimi destynacjami będziemy konkurować? To znaczy, jak dużo osób, jak dużo krajów znajduje się jeszcze na tej liście otwartych destynacji dla wycieczek chińskich?
Szanowna pani redaktor, przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę, że tak zwane rynki dalekie w turystyce, czyli przelot samolotem, który trwa kilka czy kilkanaście godzin, zawsze jest połączony z dłuższym pobytem i z pewnym zwiedzaniem większego obszaru czy, czy kilku państw naraz. I to, czy to dotyczy Szwajcarii, Włoch, czy to dotyczy krajów Europy Środkowej, czyli, czyli Polski, Czech, Słowacji, to no wtedy musimy sobie zdawać sprawę, że turoperatorzy tak planują, aby ten pobyt dla takiej grupy był wypełniony wieloma atrakcjami w różnych krajach. Dlatego raczej nie mówimy tutaj o konkurencji, tylko mówimy o pewnej synergii i współpracy, jeżeli chodzi o kraje Europy Środkowej. Natomiast jeżeli chodzi o motywy i cele wyjazdów turystów chińskich, to wiemy, że, że Europa na pewno na pewnym etapie jest dla nich bardzo e, ważna. Na pewno kraje alpejskie są tutaj e, podstawowym, głównym czynnikiem i, e, czy kierunkiem wyjazdów, ale także Paryż i, i, i Londyn. Po prostu Chińczycy chcą poznawać Europę, jej historię, e, zabytki i to samo jest także z krajami Ameryki Północnej czy Ameryki Południowej.
Mamy natomiast grupę turystów całkiem sporą, która to właśnie Polskę wybrała sobie na konkretny i najważniejszy cel swoich wypraw. Tygodnik Podhalański pisze o turystach z Dubaju i z Arabii Saudyjskiej, którzy mieli uratować góralom sezon. Co sprawiło, że turyści z krajów arabskich pokochali Podhale?
No tak, ankiety branży turystycznej czy Małopolskiej Organizacji Turystycznej mówią jednoznacznie. Przede wszystkim przyroda, zieleń, chłodniejszy klimat i zawsze na trzecim miejscu podkreślane jest bezpieczeństwo. Turyści z Bliskiego Wschodu są bardzo przeczuleni na tym punkcie, aby mogli spokojnie i rodzinnie spędzić swój czas. To zazwyczaj są rodziny wielodzietne, które odznaczają się oczywiście swoimi ubiorami. Najczęściej one chcą mieć pewną intymność, jeżeli chodzi o pobyt, pewne przepisy religijne, zwyczaje powodują, że bardzo często wybierają duże apartamenty, domki wolnostojące po to, aby można było się czuć luźniej i nie być skrępowanym pobytem w typowym hotelu. W Zakopanem i wielu innych miastach widzimy menu w restauracjach w, ta, w językach. Żywność jest już produkowana w standardach halal i to pokazuje, że nasza branża turystyczna jest bardzo elastyczna. Nie bez przyczyny Trzeba też wspomnieć o połączeniach komunikacyjnych. Dużo lotów z Krakowa do krajów Bliskiego Wschodu, zarówno lotu, ale także linii lotniczych powoduje to, że Polska i Kraków stały się dużo bliżej Bliskiego Wschodu niż to było do tej pory. W tej chwili szacujemy, że około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent turystów, którzy są w Zakopanem czy w okolicach, to są turyści właśnie z Bliskiego Wschodu.
To wszystko brzmi bardzo fajnie. Turyści z Chin, turyści z Bliskiego Wschodu, no ale z drugiej strony w mediach, w przekazach raczej dominują narzekania branży o tym, że ten sezon będzie najgorszy w historii. Są informacje o tym, że liczba rezerwacji miała spaść o ponad trzydzieści procent, że hotele są wypełnione tylko w weekendy. Jak to wygląda w liczbach zbieranych przez resort?
No tak, dlatego e, powinniśmy opierać swoje ostateczne opinie na podstawie danych statystycznych, które mówią o całości danego e, zjawiska. Oczywiście e, pojedyncza wypowiedź restauratora czy hotelarza dotyczy tylko jego obiektu lub kilku obiektów, natomiast my musimy brać pod uwagę sto procent. A tutaj są fakty całkowicie inne. Statystyki Głównego Urzędu Statystycznego mówią, że ilość udzielonych noclegów we wszystkich miesiącach w tym roku była zbliżona do rekordowego roku dwa tysiące dziewiętnastego, a dane statystyczne z ostatnich miesięcy pokazują, że nawet kilka procent są tutaj o ilości udzielonych noclegów. Obroty na pewno będą jeszcze wyższe, jak wiemy, że jest wzrost cen. I to pokazuje, że, że ta turystyka krajowa na pewno będzie ten rok, można uznać za, za udany, do rekordowego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Mówimy oczywiście tutaj o pewnych syntetycznych danych. Natomiast wzrost turystów z krajów sąsiednich. Z Czech zanotowaliśmy w tym roku prawie sto procent wzrostu Czechów przyjeżdżających do Polski. Wzrosty takich krajów jak Słowacja, Węgry, Litwa, Łotwa to są wzrosty czterdzieści do pięćdziesięciu procent. To są niespotykane wzrosty, jeżeli chodzi o zjawiska w turystyce i to pokazuje, że, że staliśmy się no, celem wypraw turystycznych wielu krajów z Europy Środkowej, nie tylko z Bliskiego Wschodu. Czynników jest tutaj kilka. No przede wszystkim, pomimo że my odczuwamy wzrosty cen w Polsce, to jesteśmy znacznie tańsi niż kraje sąsiednie. I to podkreślają te kraje, które już wymieniłem, ale także Niemcy, którzy mówią, że pobyt w Polsce jest średnio dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent tańszy. Już na wakacje mieliśmy znaczną ilość, zwłaszcza w uzdrowiskach, rezerwacji wypełnionych przez turystów czy kuracjuszy z Niemiec. Dlatego można powiedzieć, że i turystyka krajowa będzie na poziomie roku rekordowego dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast turystyka zagraniczna będzie w tym roku na pewno znacznie wyższa. Optymistycznie mówimy, że to będzie co najmniej dziesięć do dwudziestu procent turystyka zagraniczna przyjazdowa wyższa niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Złożyło się na to kilka czynników.
Panie ministrze, została nam minutka. Chciałam podpytać jeszcze o jedną rzecz istotną z perspektywy turysty krajowego. Czy będzie można spodziewać się w tym roku, jeżeli chodzi o wsparcie Ministerstwa Bonu Turystycznego dwa zero?
Na pewno pracujemy nad pewnym mechanizmem.
Albo w przyszłym?
Na pewno będziemy pracować nad mechanizmem zachęty do wypoczynku w kraju, natomiast ważne, że bon turystyczny to było cztery miliardy przeznaczone na walkę z kowidem. To było wsparcie polskich rodzin i branży turystycznej. Dlatego będą projekty o podobnym charakterze, natomiast to już nie będzie, mówiąc wprost, taka duża kwota pieniędzy, która będzie przeznaczona dla branży turystycznej.
Andrzej Gut-Mostowy, wiceminister sportu i turystyki, był moim i Państwa gościem. Dziękuję pięknie za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam, turystycznie pozdrawiam.